Cześć kochani, po krótkiej przerwie wracam do Was znowu z tematyką Belgii. Dzisiaj porozmawiamy o strefach parkowania i mandatach. Wszystkie miasta w Belgii mają wyznaczone strefy parkowania. Zazwyczaj są to trzy strefy, które obowiązują chyba w całej Belgii. Nie będę tutaj mówiła o strefach niskiej emisji, ponieważ dotyczą one tylko kilku największych miast Belgii, więc jeżeli wybieracie się do miast typu Antwerpia, Bruksela, tutaj już akurat musicie sprawdzić sobie w internecie. Najlepiej wejść na stronę Urzędu Miasta i tam będą wszystkie informacje na ten temat. Natomiast jeżeli chodzi o takie trzy strefy parkowania, które dotyczą całej Belgii, jest to strefa darmowa, strefa niebieskich kartek i strefa płatna. Każde miasto posiada mapę z wyznaczonymi strefami. Taką mapę możecie albo znaleźć w internecie na stronie Urzędu Miasta, albo możecie podejść do Urzędu Miasta, do Wydziału Komunikacji i poprosić o taką mapę w wersji papierowej. Więc tutaj mamy taką mapę, akurat mapę IPER, więc jeżeli chodzi o IPER, są tutaj wyraźnie zaznaczone trzy strefy parkowania. Jest strefa zielona, czyli darmowa, strefa niebieskich kartek na niebiesko i centrum oczywiście jest to strefa płatna. W przypadku strefy zielonej po prostu parkujecie gdzie chcecie, nie musicie zostawiać żadnych kartek, parkowanie jest za darmo. W przypadku strefy niebieskiej kartki można kupić praktycznie w każdym sklepie, począwszy od sklepów kosmetycznych, sklepów z artykułami domowymi, więc możecie je dostać praktycznie wszędzie. Niebieska kartka wygląda tak i na tej niebieskiej kartce musicie zaznaczyć godzinę, o której przyjechaliście i o której zaparkowaliście samochód i później tutaj też zależy od miasta, w IPER można zostawić w strefie niebieskich kartek można zostawić samochód na 3 godziny. Natomiast w każdym mieście wiem, że się to różni, można zostawić na 1,5 godziny, na 2 godziny, więc tutaj już w zależności od miasta zazwyczaj informacja ta będzie podana na tablicach parkowania, więc musicie po prostu zwrócić na to uwagę, ile możecie zostawić samochód na niebieskiej kartce. Na niektórych ulicach można również wrócić po tym czasie i zmienić kartkę, jeżeli jest to zaznaczone na tablicy, na konkretnych ulicach tylko można to zrobić. Jeżeli nie ma danego znaku na danej ulicy, że można przestawić niebieską kartkę, wtedy niestety musicie przestawić samochód. Jeżeli nie przestawicie samochodu i ktoś Was zobaczy, kto kontroluje te wszystkie miejsca parkingowe, wtedy dostaniecie mandat. Jeżeli mieszkacie w takiej strefie, możecie parkować samochód za darmo, ale tylko i wyłącznie jeżeli zgłosicie to w Urzędzie Miasta, w Wydziale Komunikacji. Musicie podejść i zgłosić, że posiadacie samochód, podać numery rejestracyjne i wtedy będziecie mogli za darmo parkować w takiej strefie, nie będziecie musieli nawet zostawiać tej niebieskiej kartki. Ale tutaj też jest haczyk, ponieważ w przypadku IPER, pomimo że większość Dookoła centrum jest zaznaczona na niebiesko, czyli jest to niebieska strefa niebieskich kartek. Podzielona jest ona na trzy dodatkowe strefy. Więc jeżeli mieszkacie w pierwszej strefie niebieskich kartek i zaparkujecie w drugiej strefie niebieskich kartek, również dostaniecie mandat. Jeżeli chodzi o strefy płatne, w każdym mieście obowiązują one od poniedziałku do soboty włącznie. W niektórych miejscowościach, na przykład w Ostende, również musicie płacić w niedzielę, więc tutaj najlepiej udać się do parkomatu i zobaczyć, przeczytać dokładnie, w jakich godzinach one obowiązują, w jakie dni tygodnia. Jeżeli chodzi o godziny, tutaj też wszystko zależy od miasta. W niektórych miastach jest to do godziny 19, a w niektórych, na przykład tak jak w Gandawie, jest to do godziny 23, więc tutaj już zależy konkretnie od danego miasta. Jeżeli chodzi o opłatę za parkowanie w takiej strefie, również zależy ona od tego, w jakim mieście się znajdujecie. Praktycznie im większe miasto, to tym więcej musicie zapłacić, ale najdroższym miastem w Belgii jest podobno Gandawa. Tam za 2 godziny postoju wychodzi około 6 euro. Także Gandawa jest podobno najdroższa, jeżeli chodzi o parkowanie. Jeżeli mieszkacie w strefie płatnej, akurat tam nie możecie parkować za darmo swojego samochodu, więc jeżeli nie macie parkingu pod domem, jeżeli nie macie garażu, możecie zaparkować samochód w płatnej strefie, ale też musicie za to zapłacić. Jest to mniejsza opłata niż w przypadku osoby, która przyjeżdża do miasta, natomiast na każdym parkometrze powinniście mieć podaną informację, ile taka opłata wynosi i wtedy musicie wybrać odpowiedni numerek do danej taryfy i wtedy zapłacić tą kwotę. Dodatkowo chyba w większości belgijskich miast macie możliwość parkowania za darmo i tutaj zależy. W niektórych miastach również macie możliwość parkowania za darmo w określonych godzinach, na przykład w przerwie na lunch, tak jak jest to w Ieper, czyli od godziny 12 do 13:30 możecie parkować za darmo w całym Ieper w strefach płatnego parkowania. Dodatkowo w każdym chyba mieście macie na parkomacie opcję darmowego parkowania i tutaj już zależy konkretnie od miasta. W Ieper przysługuje każdemu pół godziny darmowego parkowania dziennie, więc musicie wybrać odpowiedni numerek taryfy i wpisać numer tablicy rejestracyjnej. I wtedy wdrukuje Wam się bilecik z darmowym parkowaniem. W niektórych miastach możecie parkować 2 razy dziennie za darmo przez 20 minut. W niektórych miastach macie po prostu zielony guziczek, który wciskacie po darmowy bilecik i możecie go zmieniać co 15 minut i tutaj nie macie ograniczonej ilości. Więc tutaj zależy już wszystko od miasta, jaką dają możliwość darmowego parkowania.
Jeżeli chodzi o mandaty w strefie niebieskich kartek i w strefie płatnej, jeżeli nie kupicie bilecika, jeżeli nie położycie niebieskiej kartki, jeżeli Wasz czas na kartce, na bilecie się skończy, wtedy dostaniecie mandat. I tutaj zależy od miejscowości, w jakiej jesteście, ponieważ mandaty zaczynają się od 15 euro nawet do 80 euro w Gandawie, więc tutaj akurat zależy konkretnie od miasta, w Ieper jest to 20 euro mandatu. Dodatkowo musicie uważać, gdzie zostawiacie swój samochód. Jeżeli widzicie taką łamaną linię, oznacza to, że jest to miejsce dostawy i tutaj zależy konkretnie od miasta. Będziecie mieli tablicę, która informuje Was, w jakich godzinach nie możecie parkować tam samochodu. W Ieper jest to od godziny 6 do godziny 13:30. Jeżeli zostawicie swój samochód w godzinie, w której wyznaczona jest dostawa, wtedy niestety zapłacicie mandat. W przypadku Ieper jest to 58 euro. Dodatkowo musicie też uważać, jeżeli macie wyznaczony parking i żółte linie. I tutaj nie jestem pewna, jak to wygląda w Polsce, czy też jest coś takiego. Powiem szczerze, że ja nigdy się z czymś takim chyba nie spotkałam. Prawo jazdy zdawałam w Polsce ponad 10 lat temu, więc powiem szczerze, że już nie pamiętam, czy w Polsce coś takiego istnieje, czy nie. Natomiast tutaj było to dla mnie duże zaskoczenie, ponieważ nie wiedziałam o czymś takim i zaparkowałam mój samochód. I niestety czekała mnie niemiła niespodzianka, czyli dostałam mandat. <laughs> Więc uważajcie, jeżeli macie wyznaczone miejsce parkingowe po całej długości ulicy i macie takie żółte linie na krawężniku, nie może Wasz samochód stać na wysokości tych linii. Jeżeli zostawicie tam samochód, w przypadku Ieper jest to 58 euro mandatu. Jeszcze tylko taka mała informacja na koniec. W Belgii należy parkować zgodnie z kierunkiem jazdy. W przypadku ulic jednokierunkowych jest to oczywiście łatwe, natomiast w przypadku ulic dwukierunkowych, jeżeli zmierzacie w danym kierunku i zobaczycie miejsce parkingowe po drugiej stronie ulicy, musicie zawrócić i zaparkować zgodnie z kierunkiem jazdy. Nie możecie wjechać od tej strony. Jeżeli zaparkujecie w przeciwnym kierunku, niestety również dostaniecie za to mandat. I to by było na tyle takich najważniejszych informacji, jeżeli chodzi o parkowanie. Jeżeli chodzi o osoby, które już tu mieszkają dłużej, proszę zostawiajcie nazwy miejscowości i ceny mandatów, jakie dostaliście w tych miastach. Myślę, że może też się komuś przyda taka informacja i będzie to fajne porównanie cen <laughs> w poszczególnych miejscowościach, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat Belgii, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia za tydzień.